Janek, zakończyłeś dzień awansem na lidera w Ośce w Rajdzie Świdnickim.
Tak, nie ukrywam, że jestem z tego powodu szczęśliwy, bo na pierwszą pętlę nie do końca dobrze się poubierałem, nie trafiłem. Druga pętla bardzo dobra. Szybkie, szybkie kamionki, one są potwornie szybkie. Powiem wam szczerze, mięśnie na nogach gdzieś tam cierpną w niektórych momentach, żeby to auto utrzymało się na drodze, żeby gdzieś nie odfrunęło, bo jest wiele, wiele miejsc, gdzie jedziemy szóstką z świecącą się lampką, a więc jedziemy pod 200 na godzinę. <clears throat> No i co, super, no. Jutro drugi dzień. Ciężki dzień. Fajna rywalizacja w ośce, to na co liczyłem. To jest niesamowite. Jedziemy tak rozbieżnymi samochodami. Doszły Kliówki, szybko jadą 208. Jest Tomek Porębski, który jedzie takim autem jak ja, czyli R3, ale DS3, R3, ale w specyfikacji Max i bardzo fajnie gdzieś tam przychodzimy ciasno. O to chodzi.